Spotykamy się po raz pierwszy w nowym sezonie i jest to spotkanie wspomnieniowe Lucyny Szubel. Usłyszymy jej wiersze, usłyszymy y, wspomnienia członków grupy twórczej Cumulus, y, sympatyczne, myślę ciekawe, no i takie pogodne, bo przecież Lucyna była jednym z założycielem grupy twórczej Cumulus i ona tą grupę tutaj cały czas budowała, wspierała, no i przede wszystkim uczyła nas tej wspaniałej poezji.
Nauczyła wielu pisać poezję, czuć poezję, rozumieć poezję i oni teraz mogą tą wiedzę przekazać innym. Jeżeli ktoś pisze wiersze, może do was dołączyć.
Dokładnie. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich, którzy tylko interesują się, którzy piszą poezję, którzy jakieś próby poetyckie mają w swoich szufladach. Zapraszamy do naszej grupy.